Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj znowu odcinek z moca postapokaliptycznego. No, bardzo długo nie było odcinków, bo już tydzień. Ale no, były sprawdziany, no po feriach to trochę było rzeczy do porobienia, więc wracam z regularnością i z nowymi tandetnymi, znaczy świetnymi filmami, więc już przechodzimy do oglądania. Dzisiaj opowiem wam o tej takiej, takiej zielonej strefie, gdzie jest trawa, taki radar. I tutaj o plaży. Muszę się zwijać, znaczy szybko to robić, bo to filmy mają trwać po trzy minuty. Więc tak, y, mamy tutaj rozwalony samolot, który naprawdę fajnie wyszedł mi w tym czarnym, tutaj, jak widzicie, zwęglonej trawie. Tutaj taka bariera, mamy też tutaj gazetę i idzie jakiś zombiak jeden tutaj biegnie do bazy, no ale oni go raczej powstrzymają. Tutaj mamy też, jak widzicie, takie działo, apteczka też jest, jakaś leży. Tutaj dwóch właśnie żołnierzy stoi, pan policjant i żołnierz, żołnierz z ogniopalnikiem. I strzelają właśnie do zombiaków, które do nich biegną i to dosyć sporą chmarą, hordą. Tutaj też się zombiaki zbliżają, tutaj jeden już, jak widzicie, zabity. I mamy tutaj też, jak widzicie, taki właśnie radar rozwalony. Ten radar tutaj wisi, jest zamontowany na nóżkach Lego. Wisi tutaj, no zaraz <laughs> myślę, że spadnie. Mamy też tutaj takie domki, yy, takie fajne, no nie wiem co o nich więcej powiedzieć. Tutaj mamy też takie coś, nie mam pojęcia co to jest, ale chciałem coś tutaj dać. Mamy też dwóch ludzi, którzy tutaj pilnują, znaczy nie pilnują, tylko biją się z zombiakami, oła. Biją się z zombiakami, które właśnie do nich biegną. I tutaj mamy też plażę. I plaża bardzo fajnie mi wyszła. Mamy tutaj taki kocyk, rozwaloną tutaj tą parasolkę, pizza. Rozwalone, widać, że wszystko szybko opuszczane. Mamy tutaj jakieś samochody. Jak widzicie, biegną tutaj, tutaj mamy świątynię, której recenzja, znaczy nie recenzja, tylko film o niej na tej makiecie też się oczywiście pojawi. No i mamy tutaj tą plażę, tutaj jakiś, jak widzicie, motorówka stoi i tutaj zombiaki wszędzie rozwalone, tutaj jakiś zombiak leży, tutaj skorpion. I idzie chmara zombie, wszystkie tutaj się zbliżają do dwóch osób, które pilnują, no w sumie do pięciu, które tego wszystkiego pilnują, więc no będzie <laughs> ciężko to wszystko tutaj wywalczyć, żeby te zombie tutaj nie podeszły. No, nie wiem, co tutaj więcej powiedzieć, jest dosyć sporo szczegółów ogólnie na całej makiecie, ale w tym miejscu akurat ich jest, jest ich dosyć mało. Jeszcze mogę powiedzieć, że jest taki mostek, po którym się zombiaki wspinają, jak widzicie, ten tutaj wpadł do takiej dziury i się zablokował i nie może wyjść. No, plaża bardzo fajnie myślę, że mi wyszła. Tutaj też są takie elementy z nadrukami, ale po prostu nie mam takich klocków wszystkich, które bym chciał mieć, które były mi potrzebne do zrobienia tej makiety idealnie. No tutaj właśnie jeszcze to są te sklepiki, które chciałbym wam troszkę może dokładniej pokazać.
Może będzie recenzja tych sklepików, może nie. Kupiłem dwa zestawy, one są po siedemnaście złotych za sztukę taki sklepik. Mamy tutaj, jak widzicie, dwa takie sklepiki siedem eleven. Mamy tutaj jakiś bar, bardzo fajnie się prezentujący. Mamy też sklep jakiś taki barbecue, w sensie jakieś tam, wiecie, mięsko, taki grill bardziej. Taki bar, hot dogi, te sprawy, taki można powiedzieć trochę kebab. Yy, no, więc yy, tak prezentują się te budynki. No, budynków na makiecie sporo nie ma, bo po prostu nie budowałem tutaj y, żadnych jakichś większych budowli, tylko są takie otwarte bardziej. Ale już wam dziękuję za oglądanie, do usłyszenia i cześć!